To święto Samoobrony Wileńskiej, jak my to nazwaliśmy, a w ogóle temat Samoobrony Wileńskiej, co broniła Wilno w końcu XVIII, XIX roku, to temat jest u nas bardzo mało znany. A trzeba przyznać, że w okresie międzywojennym to był temat podkreślany niejednokrotnie, bo pierwsze wspomnienia poszczególnych żołnierzy, oni o tym nieraz mówili. To w sumie to była pierwsza walka o Wilno po powstaniu styczniowym, a nawet jeszcze i po powstaniu listopadowym, bo w styczniu <laughs> powstaniu styczniowym partyzantka raczej była, nie walczyło się wówczas tak otwarcie o samo miasto Wilno. A więc to tyle lat minęło tych walk i dlatego ten temat był ważny dla Wilna w okresie międzywojennym i my też go podnosimy. Część żołnierzy samoobrony potem było w Wojsku Polskim, walczyło w różnych miejscach i niektórzy przeżyli wojnę, niektórzy nie, ale niejednokrotnie można zobaczyć ich groby i też napis „Żołnierz Samoobrony Wileńskiej”. Rotmistrz Witold Pilecki wówczas był harcerzem, miał 17 lat i był w Samoobronie Wileńskiej. Inny żołnierz, może nie tak znany jak Tomasz Zan, to akurat prawnuk Tomasza Zana, też był harcerzem w tych latach i też był w Samoobronie Wileńskiej. No oczywiście warto przypomnieć jednego z twórców Samoobrony, Pobiatyńskiego, który był kapitanem, potem już miał wyższy stopień pułkownika, potem był na czele 85. Pułku Piechoty Strzelców Wileńskich. On tworzył Samoobronę. Bracia Dobrowscy tworzyli kawalerię, pierwszy pułk ulanów wileńskich właśnie. Warto przypomnieć jeszcze ludzi sztuki. Przecież Antoni Niewulski był żołnierzem Samoobrony, albo Eugeniusz Kazimierowski, ten, kto malował słynny obraz Jezu Tobie. Trzeba przyznać, że Litwa, której jeszcze dominuje historiografia okupacji polskiej Wilna, no to ona nie jest przygotowana, żeby dobrze mówić o samoobronie, tak samo o Pileckim, rotmistrzu. To ten temat jest doceniany przez niektórych, tak sądzę, ale to tak po cichu, a na szerszą skalę, jeżeli coś można poczytać, raczej będzie w ujemnym znaczeniu. Kiedy była Samoobrona Wileńska, to nie walczyli między sobą Polacy i Litwini, a nawet generał Wejtko, dowódca Samoobrony, wydał rozkaz, żeby tworzyć ochotnicze formacje polskie, żydowskie, białoruskie i litewskie i zachęcał, żeby Litwini też swoją tworzyli. Co Litwinom raczej się nie udawało, bo Wilnie wówczas mało było Litwinów, a Polacy stworzyli dość prężną samoobronę, co jednak kilka dni Wilno broniło i jakiś czas dominowało tutaj, dopiero kiedy większe siły bolszewików przyszli, to 5 stycznia musieli się wycofać, ale 3 stycznia Wilno już całkowicie było opanowane i Niemców zepchnęli, i bolszewików się jeszcze nie dopuścili. I dopiero w późniejszych latach Polacy z Litwinami o to Wilno zaczęli walczyć między sobą. I tutaj akurat leżą ci, co walczyli nieraz między sobą, z jednej strony Polacy i z roku 18, 19, 20 są groby, i Litwini z 20 roku. I trzeba przyznać, że historia tego Wilna, ona godzi. Godzi narody, no i właśnie nam najważniejsze, żeby chociaż raz do roku to przyjść o tych żołnierzach przypomnieć.